Pan poseł TadeuszTomaszewski, Lewica.
Pani Marszałek, Wysoki Sejmie, Szanowny Panie Ministrze, oszczędzający na indywidualne konta zabezpieczenia emerytalnego mogą co roku określoną kwotę odliczyć od podstawy opodatkowania. Czy rząd rozważał taką formę zachęty, jeśli chodzi o właśnie ten udział pracownika, te półtora, te dwa procent i półtora procent, czy część właśnie tego wkładu pracownika mogłaby być ewentualnie jako forma zachęty udziału w tym programie odliczana od podstawy opodatkowania? I drugie pytanie dotyczy Funduszu Rezerwy Demograficznej. Między innymi czterdzieści procent z prywatyzacji tam było odkładane znaczące środki, część ponad piętnaście miliardów złotych zostało przeznaczonych na uzupełnienie Funduszu Ubezpieczeń Społecznych, ale ten fundusz, kiedy dysponował nim ZUS, był dobrze zarządzany, przynosił efekty lepsze niż otwarte fundusze emerytalne i tak dalej. Jak na dzień dzisiejszy wygląda sytuacja Funduszu Rezerwy Demograficznej? Dziękuję.
Dziękuję bardzo, panie pośle. Pan poseł Krzysztof.